Panie traperze, ponagrywaliśmy już na odcinek. To pewnie panu zaszło w gardle od tego gadania. To może napijemy się czegoś. Zobaczmy. Co mamy dostępne? Panie traperze, jaką pan lubi? Winogronową? Ja sobie wezmę zieloną, a dla pana mam pomarańczową. No i pięknie wyszło porówno. To może pierwszy zacznijmy od herbatki. Takie z pierwszego odcinka, ale jeszcze dobre są. Tyle udało mi się zdobyć. Nie za wiele, ale na dwóch wystarczy. No, już się podgrzały. Pan jest chory, to proszę herbatkę z dzikiej róży. Postawiłam na ziemi, bo mało miejsca jest. Muszę panu powiedzieć, panie traperze, że jeszcze parę miesięcy temu nie przypuszczałabym, że będę nagrywać na YouTube. Pewnie pana zapyta dlaczego. Cóż, ponieważ nie mogłam znaleźć dobrego. Grałam The Long Dark. Super gra survivalowa. Słyszał pan o niej? Ostatnio dodali nawet dodatek. To może wypijemy za mój start. To na zdrowie. No, nieźle grzeje, co? Po tych grzybkach to tak obraz jakoś się zmienił.
Okej, no nic, może przejdzie. I tak poznaliśmy się z Willem i Astrid, która chciała dostać się na Wyspę Wielkiego Niedźwiedzia. Jedynie na co miałam wpływ, to wybranie bagażu. Wzięłam pistolet sygnałowy, który swoją drogą przydał się kilka razy. Will stracił swój stary hydroplan. Noc świateł, jak pan to nazywa. Ech, trochę szkoda, ale cóż człowiek może wobec zaprogramowanych cutscenek. Tak to już w tych grach jest. Proszę posłuchać dalej. Obudziliśmy się zamarznięci z dziurą w ręku. Znaczy Will miał jakiś kawałek blachy. Wyciągnął ją, bo tak miał zaprogramowane. Zwichnięto miał też nogę i rękę, ale po przespaniu nocy już mu przeszło. W jaskini, wyobraża pan sobie? W jaskini! No nie wiem jakim cudem, ale nie zamarzliśmy. Mimo że ogień zgasł. Rano wygramliliśmy się po skałach z pnączami dzikiej róży. Samolot niestety był rozwalony. Astrid już nie było, ale znajdowaliśmy wszędzie kawałki jej szala, który pewnie z 5 metrów miał. Tak dotarliśmy w sumie do Milton, jak się później okazało. Tam spotkaliśmy szarą mateczkę. Ostra kobiecina. Prawie by nas ustrzeliła. Znają pan może? Pomogliśmy jej zaopatrzyć się na zimę, także mam nadzieję, że przetrwa. Jak się uda stąd wydostać, to po nią wrócimy. Co będzie tak sama siedzieć. Widzi pan te buty i kurtkę? Dała nam je za trochę drewna i jedzenia. Jakbyśmy jej pomogli, nawet bez tego, ale miło z jej strony. To co, za mateczkę? Będąc w Milton na farmie, natknęliśmy się na więźnia z Blackrock. Był ranny, chciała, abyśmy mu pomogli wyciągnąć nóż z jego boku. Tak też zrobiliśmy, ale nie wiem, czy mu w ogóle tym pomogliśmy. Potem nie wiem, co mnie naszło, ale zastawiliśmy pułapkę na zające za kościołem. Dzień później się tam wróciliśmy i znaleźliśmy go. O, leżał. Tak jak ten tutaj. Wziąłem go do mateczki, walcząc o niego z wilkami, które mnie przez niego wyczuły. Ale nie uwierzy pan, idąc tutaj przez jaskinię znowu go znaleźliśmy. O, tego właśnie.
To co, może go zjemy? To będzie się marnować. Ale najpierw wypijmy sodę. Tak na szczęście. W sumie już ostatnia została. Ale proszę się nie martwić, jeszcze coś znajdziemy. Już zimna. Podgrzeję, co? Okej, to zbierzmy mięso. Staram się podzielić na równo. O, przeczytałam z internetu trik, że jak zatrzymuję się na środku, to będą dwie równe części. No to spróbujmy. Prawie idealne. Oby się spaliła. Proszę, znowu cieplutka. Starałam się, żeby były równe. Robiłam co mogłam. Panie traperze, dobrze wysmażone? Tak. No to z 20 minut i będą. I tak w sumie kończy się nasza historia tutaj. Potem trafiliśmy na pana, ratując łap niedźwiedzia. Jako że było z panem kiepsko, udaliśmy się do zapory, aby znaleźć leki. Dotarcie tam w sumie to był pikuś. Gorzej było potem akurat tam, gdzie potrzebowaliśmy wejść, zawsze było zamknięte. To musieliśmy szperać po szafkach i biurkach, żeby je znaleźć. A właśnie, miałam przynieść panu gacie, nawet dwie pary by się znalazły, ale zostawiliśmy je w zaporze. Martwiłam się, że pan nie dotrwa. No to się śpieszyliśmy, no i śnieżyca nas złapała. To musieliśmy przenocować do rana w domku drwali. Jeden był nawet zamknięty. Myśleliśmy, że będziemy musieli iść, ale były jeszcze dwa inne. No i tak widać jednak, że zdążyliśmy.
No proszę, przy tym gadaniu to czas tak szybko leci. Okej. Króliczek gotowy. Mniejszy kawałek dla mnie. Większy. Proszę. Przykro mi, nie mamy talerzy, to tak na ławce. To może jeszcze podgrzeję coś mocniejszego. A tak zapytam, wie pan, kto to jest John? Nie? Tak się zastanawiam, kim on jest. Czy w ogóle go spotkamy? Byliśmy już szybką sodę, to może zjedzmy. O, kawa już gotowa. Proszę. No to nic, pijemy. O, też niezłego kopa daje. Okej, widzę, że się ściemnia. Wychodzi na to, że będę spać na podłodze. Królik zjedzony. Napoje wypite. Ech. To nic innego nie zostaje, jak iść spać. Wie pan, panie traperze, bardzo się stresuję tym niedźwiedziem. Nie wiem, jak to będzie. I jak pan myśli? Albo on, albo ja. Ech. No nic, idziemy spać.
Po tej całej sodzie to strasznie mnie suszy teraz. Panie traperze, to może opowie pan mi jeszcze raz tę opowieść z niedźwiedziem.
There's an old story. Local legend, maybe, about one of the original settlers of this place. Spence.